12-letnia dziewczynka patrzyła, jak płaczę, i śmiała się. Jej matka stała obok i sprawdzała swój manicure. To nie jest scena z horroru. To był mój czwartek. Zwykły czwartek w jednym z najdroższych domów w Chelsea, gdzie pracowałam jako niania. Nazywam się Violetta, mam 45 lat i od 9 lat mieszkam w Londynie. Przyjechałam tu z Radomia, zostawiając dwoje dzieci z byłym mężem. Myślałam, że jadę po lepsze życie. Nie wiedziałam, że będę się uczyć, czym naprawdę jest upokorzenie. Opowiadam tę historię, bo wiem, że wiele z Was pracuje w domach bogatych ludzi. Sprząta, gotuje, opiekuje się dziećmi, które nie są nasze. I czasem milczy, gdy nie powinno się milczeć. Ta historia jest dla Was i dla mnie samej, bo przez lata nie umiałam jej opowiedzieć. W Radomiu byłam kimś. Może to brzmi śmiesznie, ale naprawdę byłam. Pracowałam w przedszkolu jako pomoc wychowawcy. Miałam męża Krzysztofa, dwoje dzieci, Kubę i Zosię. Mieszkaliśmy w bloku na Gołębiowie, w trzech pokojach, które wydawały mi się całym światem. Krzysztof pracował w fabryce, ja dorabiałam sprzątaniem po godzinach. Nie było luksusowo, ale było normalnie. A potem fabryka zaczęła zwalniać ludzi. Krzysztof pił coraz więcej, ja płakałam coraz ciszej. Wiesz, jak to jest, gdy mężczyzna wraca do domu i zamiast ciebie widzi tylko swoje porażki? Zaczęły się awantury. Nie bił, ale słowa potrafią zostawiać siniaki, których nikt nie widzi. Rozstaliśmy się, gdy Kuba miał 10 lat, a Zosia 8. Sąd przyznał mi dzieci, ale co z tego, skoro nie miałam za co ich utrzymać. Przedszkole płaciło grosze, sprzątanie po godzinach nie wystarczało na czynsz i jedzenie. Moja siostra Basia już wtedy mieszkała w Londynie. Sprzątała biura, ale zarabiała w tydzień tyle, co ja w miesiąc. Pewnego wieczoru zadzwoniła i powiedziała zdanie, które zmieniło wszystko, że jej znajoma szuka niani do bogatej rodziny w Chelsea. Zakwaterowanie, wyżywienie, pensja 2000 funtów miesięcznie. 2000 funtów. Mogłam wysyłać pieniądze dzieciom, spłacić długi, może nawet odłożyć na mieszkanie. Podjęłam decyzję w jedną noc. Nie spałam do rana, robiłam listy za i przeciw. Lista za miała jeden punkt. Pieniądze dla dzieci. Lista przeciw miała 20 punktów, ale żaden nie był ważniejszy od tego jednego. Wyjechałam w marcu 2014 roku. Kuba miał wtedy 13 lat, Zosia 11. Pamiętam, jak stałam na peronie w Radomiu z jedną walizką i plecakiem. Miałam przy sobie 400 złotych i adres siostry zapisany na kartce, bo bałam się, że telefon się rozładuje. Zosia płakała tak, że musiałam ją odklejać od siebie palec po palcu. Kuba nie płakał. Stał wyprostowany i patrzył na mnie tak, jakbym go zdradzała. Może zdradziłam. Do dziś nie wiem.
Powiedziałam im, że to tylko na chwilę, że wrócę, że będziemy rozmawiać codziennie przez Skype. Kłamałam i wiedziałam, że kłamię. Matka nie patrzyła mi w oczy. Ojciec powiedział tylko: rób, co musisz. Autobus do Londynu jechał 26 godzin. Przez Niemcy, Belgię, tunel pod kanałem La Manche. Nie spałam ani minuty. Patrzyłam przez okno na mijające kraje i myślałam, że każdy kilometr oddala mnie od dzieci. Londyn powitał mnie deszczem i siostrą, która czekała na Victoria Coach Station z parasolką w polską kratę. Przez pierwszy tydzień mieszkałam u niej w kawalerce w Ealing, śpiąc na materacu w kuchni. Basia przygotowywała mnie do rozmowy kwalifikacyjnej jak do egzaminu maturalnego. Uczyłam się słówek związanych z opieką nad dziećmi. Ćwiczyłam akcent, który i tak brzmiał śmiesznie. Rodzina Ashworth mieszkała w Chelsea, przy jednej z tych ulic, gdzie same białe kamienice z kolumnami przy drzwiach. Pan Ashworth był bankierem w City, pani Ashworth nie pracowała. Zajmowała się byciem żoną bankiera, co najwyraźniej było zajęciem na pełen etat. Mieli córkę Oliwię, 12 lat, i syna Jamesa, 7 lat. Rozmowę przeprowadziła ze mną pani Ashworth. Pamiętam jej idealny manicure, beżowy kaszmir i sposób, w jaki patrzyła na moje buty z Tesco. Zapytała o doświadczenie, referencje, czy gotuję. Ani razu nie zapytała o moje dzieci, choć napisałam o nich w CV. Dostałam pokój na poddaszu. Mały, ale własny. Łazienka wspólna z gosposią Filipinką, która nazywała się Maria i pracowała tam już 7 lat. Pierwszego wieczoru Maria powiedziała mi po angielsku: Be careful with Olivia. She is difficult. Pomyślałam, że przesadza. 12-letnia dziewczynka. Trudna? Poradziłam sobie z grupą 25-latków w radomskim przedszkolu. Pierwszy tydzień był spokojny. Olivia obserwowała mnie z dystansu, jakbym była nowym meblem, który trzeba ocenić. James był słodkim chłopcem, który chciał się bawić i przytulać. Budziłam ich rano, robiłam śniadanie, odwoziłam do szkoły, odbierałam, pomagałam w lekcjach. Normalna praca. A potem zaczęło się prawdziwe życie. To było przy obiedzie, gdy Olivia miała koleżankę. Poprosiła mnie o wodę, a gdy ją podałam, powiedziała do tamtej dziewczynki: This is our Polish maid. She doesn't speak proper English. Koleżanka zachichotała. Ja stałam z talerzem w ręku i udawałam, że nie rozumiem, ale rozumiałam. Każde słowo. Polka pokojówka, która nie mówi porządnie po angielsku.
Od tamtego dnia było tylko gorzej. Olivia odkryła, że może mnie upokarzać, a ja nie zareaguję. Zaczęło się od małych rzeczy. Rozlewała sok i patrzyła, jak sprzątam. Zostawiała brudne ubrania na podłodze w łazience. Mówiła please tonem, który brzmiał jak obelga. Pewnego dnia kazała mi wyczyścić jej szkolne buty. Gdy to zrobiłam, powiedziała, że są nadal brudne. Wyczyściłam jeszcze raz. Nadal brudne. Za trzecim razem wzięła but i powiedziała: Maybe you should use your tongue. That's what Polish maids do, right? Jej koleżanki, które były w pokoju, wybuchnęły śmiechem. Miałam 40 lat. Stałam przed dwunastolatką z butem w ręku i czułam, jak oczy zachodzą mi łzami. Nie płakałam. Jeszcze nie wtedy. Poszłam do pani Ashworth. Powiedziałam jej, co się stało, starając się być spokojna i profesjonalna. Wiesz, co odpowiedziała? Olivia is going through a difficult phase. She's very sensitive. Try not to provoke her. Quote. Dwa. Podeszłam. Wskazała na podłogę przy swoich stopach. Sit. Quote. Nie usiadłam. Wyszłam do swojego pokoju i płakałam przez 2 godziny. Następnego dnia pani Ashworth zapytała, czy wszystko w porządku, bo Olivia powiedziała, że byłam dla niej rude, quote 4. 2 dni później, wieczorem, rozległo się pukanie do moich drzwi. Pani Ashworth i pan Ashworth. Za nimi policjant. Pani Ashworth powiedziała, że zginęły jej diamentowe kolczyki, że podejrzewa mnie, że chce, żeby policja przeszukała mój pokój. Stałam w drzwiach w piżamie i nie mogłam wydusić słowa. Policjant był uprzejmy, ale stanowczy. Przeszukał mój pokój, szafę, szuflady, walizkę, nawet poduszkę. Nic nie znalazł. Pani Ashworth nalegała, że musiałam je gdzieś schować. Policjant zapytał, czy może przeszukać resztę domu. I wtedy coś się stało. Olivia, która stała na schodach i obserwowała całą scenę, nagle pobladła. Policjant poszedł do jej pokoju. Kolczyki były w jej szufladzie, pod skarpetkami. Pamiętam ciszę, która zapadła. Pani Ashworth patrzyła na córkę. Olivia patrzyła w podłogę. Pan Ashworth zakaszlał. Policjant zamknął notatnik i powiedział, że sprawa wyjaśniona, że przeprasza za kłopot. I poszedł. A ja stałam na korytarzu w piżamie o 10 wieczorem, oskarżona o kradzież, upokorzona przed mundurem i czekałam. Czekałam na przeprosiny, które nigdy nie nadeszły. Pani Ashworth wzięła córkę za rękę i powiedziała do mnie: We'll discuss your departure tomorrow. I tyle. Żadnego przepraszam, żadnego pomyłka, nic. Zaczęłam płakać. Nie mogłam się powstrzymać. 9 miesięcy skumulowanego upokorzenia wyszło ze mnie w tej chwili. Płakałam głośno, brzydko, z nosem i łzami. Olivia patrzyła na mnie i wiesz, co zrobiła? Uśmiechnęła się.
12-letnia dziewczynka patrzyła, jak dorosła kobieta płacze i uśmiechała się z satysfakcją, a jej matka stała obok i sprawdzała swój manikiur. Sprawdzała swój cholerny manikiur. Wyprowadziłam się następnego dnia. Nie czekałam 2 tygodni. Spakowałam walizkę i wyszłam. Pojechałam do siostry i przez tydzień nie wychodziłam z jej mieszkania. Nie mogłam. Pracę w Hampstead dostałam, ale odmówiłam. Nie byłam w stanie zacząć od nowa w kolejnym bogatym domu. Zamiast tego zaczęłam sprzątać biura. Mniej pieniędzy, więcej godzin, ale zero dzieci, które mogły mnie skrzywdzić. Z perspektywy lat rozumiem rzeczy, których wtedy nie rozumiałam. Oliwia była dzieckiem. Okrutnym, złośliwym dzieckiem, ale wciąż dzieckiem. Prawdziwi winowajcy to jej rodzice. To oni nauczyli ją, że są ludzie lepsi i gorsi, że można traktować kogoś jak przedmiot, jeśli się mu płaci, że pieniądze dają prawo do wszystkiego, włącznie z pogardą. Ale wiesz co? Nauczyłam się czegoś ważnego. Pieniądze nie dają klasy. Bogaci ludzie potrafią być ubożsi moralnie niż najbiedniejsi. Dom Ashworthów miał marmury, obrazy, samochody za 100 tysięcy funtów, a nie miał podstawowej ludzkiej przyzwoitości. W Radomiu, w bloku na Gołębiowie, sąsiadka pożyczała nam cukier i pytała, jak się czujemy. Pani Ashworth nie zapytała mnie ani razu przez 9 miesięcy, czy mam dzieci. Ani razu. Minęło 5 lat od tamtych wydarzeń. Wciąż jestem w Londynie, ale moje życie wygląda zupełnie inaczej. Skończyłam kurs pielęgniarstwa dla opiekunów osób starszych. Pracuję teraz w domu opieki w Ealing. Zajmuję się staruszkami, które potrzebują pomocy. To ciężka praca, ale uczciwa. Nikt nie każe mi siadać na podłodze. Nikt nie oskarża mnie o kradzież. Moje dzieci? Kuba ma 22 lata i studiuje informatykę w Krakowie. Zosia ma 20 lat i pracuje w Warszawie w agencji reklamowej. Są samodzielni, mądrzy, dobrzy. Ale czy są moi? To pytanie, które zadaję sobie w nocy. Przegapiłam ich dorastanie. Nie byłam na osiemnastce Kuby, bo nie mogłam wziąć wolnego. Nie byłam, gdy Zosia zdawała maturę. Widywałam ich przez ekran komputera, a potem raz, dwa razy w roku na żywo. Czy było warto? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Mają wykształcenie, które opłaciłam. Mają szanse, których ja nie miałam. Ale czy mają matkę? Zosię odwiedziłam miesiąc temu w Warszawie. Poszłyśmy na kawę i rozmawiałyśmy jak dwie dorosłe kobiety. W pewnym momencie powiedziała: Wiesz, mamo, przez lata byłam na ciebie zła, że wyjechałaś. Myślałam, że nas zostawiłaś, ale teraz rozumiem. Robiłaś, co musiałaś. Płakałam nad tą kawą. Może przepraszam, było niepotrzebne, ale ona sama mi je dała. Zostanę w Londynie, to już mój dom.
Mam tutaj przyjaciółki, mam pracę, mam życie. Do Polski wracam na święta i wakacje. Może kiedyś na emeryturę wrócę na stałe, ale teraz? Teraz jestem tutaj i dobrze mi z tym. Czasem myślę o Oliwii. Ma teraz 21 lat. Pewnie skończyła jakąś elegancką szkołę. Pewnie pracuje w jakiejś eleganckiej firmie. Może sama ma już nianię. Może jest inna niż jako dziecko, a może nie. Nie życzę jej źle, naprawdę, ale nie wybaczam jej rodzicom. Im nigdy nie wybaczę. Do was, które oglądacie ten film, jeśli pracujecie w cudzych domach, jeśli ktoś was poniża, jeśli czujecie się niewidzialne, pamiętajcie jedno. Wasza godność nie jest na sprzedaż. Żadna pensja nie jest warta bycia traktowaną jak śmieć. Możecie odejść. Zawsze możecie odejść. Ja nie odeszłam wystarczająco szybko i to był mój błąd. Nie popełniajcie go. Jeśli ta historia was poruszyła, dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się swoimi doświadczeniami i subskrybujcie kanał, bo jest nas wiele polskich kobiet, które wyjechały szukać lepszego życia i znalazły więcej, niż się spodziewały. Dobrego i złego. Jestem Wioletta z Radomia. Mam 45 lat i od 9 lat mieszkam w Londynie. Przeżyłam upokorzenie, które ukształtowało mnie na nowo. I wiem jedno na pewno. Klasa to nie konto w banku. Klasa to sposób, w jaki traktujesz ludzi, którzy nie mogą ci się odpłacić.